No dobrze, witajcie. Dziś czeka nas prawdziwe starcie gigantów, pojedynek wagi ciężkiej w świecie VPN. W jednym narożniku mamy weterana, prawdziwą legendę, NordVPN, a w drugim szybkiego i zwinnego pretendenta do tytułu Surfshark. Zobaczmy, kto wyjdzie z tego starcia zwycięsko. Zaczynajmy.
A oto i nasi zawodnicy. NordVPN to prawdziwy kolos, ma ponad 8800 serwerów, a jego ceny zaczynają się od około 3 dolarów. Po drugiej stronie mamy Surfshark z siecią ponad 4,5 tysiąca serwerów, który kusi, no cóż, niesamowicie niską ceną, schodzącą nawet poniżej 2 dolarów. To będzie starcie potęgi z genialną wartością.
Okej, to jak będzie wyglądał nasz pojedynek? Mamy cztery kluczowe rundy. Bezpieczeństwo, prędkość, funkcje i na końcu cena. A potem wielki finał, czyli werdykt, który pomoże wybrać mistrza dopasowanego do konkretnych potrzeb.
Dobra, pierwsza runda, bezpieczeństwo i prywatność. To jest, no cóż, absolutny fundament każdej sieci VPN. Sprawdźmy, kto buduje solidniejszą cyfrową fortecę i lepiej chroni nasze dane. Zacznijmy od tego, co mają wspólnego. Obaj zawodnicy grają w najwyższej lidze, szyfrowanie AES-256, audytowane polityki braku logów to standard. Ale diabeł, jak to mówią, tkwi w szczegółach, a tym szczegółem jest jurysdykcja. NordVPN ma swoją siedzibę w Panamie, która jest rajem dla prywatności. Z kolei Surfshark działa z Holandii, która należy do sojuszu wywiadowczego Dziewięć Oczu. I tutaj, no cóż, trzeba przyznać, że NordVPN ze swoją siedzibą w Panamie ma sporą przewagę.
Ale to nie wszystko. NordVPN idzie o krok dalej. Mamy tu takie bariery jak Double VPN, to jak podwójna warstwa zabezpieczeń. Do tego dochodzi Threat Protection, który działa jak taki osobisty ochroniarz, blokując złośliwe oprogramowanie, zanim w ogóle dotrze ono do komputera. To są naprawdę potężne dodatki.
No i werdykt jest prosty. Bezpieczna jurysdykcja, do tego cały pakiet dodatkowych zabezpieczeń. Nie ma co dyskutować, pierwsza runda ląduje na koncie NordVPN. Punkt dla weterana. Dobra, czas na rundę drugą. Prędkość i wydajność. Bo wiecie, bezpieczeństwo jest super, ale co z tego, jeśli internet zamula jak żółw? Zobaczmy więc, kto tu jest prawdziwym demonem prędkości.
I uwaga, bo tutaj mamy małe zaskoczenie. Okazuje się, że w testach prędkości jest łeb w łeb. Obie usługi na swoich topowych protokołach wyciskają praktycznie maksimum z łącza, prawie gigabit na sekundę. Więc tak, jeśli chodzi o samą prędkość, mamy remis.
Ale, prędkość to jedno. A co z niezawodnością? I tu na scenę wchodzi potężna infrastruktura NordVPN. Mówimy o ponad 8800 serwerów. To po prostu oznacza, że łatwiej znaleźć szybkie i niezatłoczone połączenie, nieważne, gdzie akurat się jest. Oczywiście Surfshark nie ma się czego wstydzić. Ponad 4,5 tysiąca serwerów w 100 krajach to naprawdę solidny wynik, ale no cóż, liczby nie kłamią. W starciu z NordVPN to jednak mniejsza sieć.
Więc podsumujmy, jeśli chodzi o sprint na 100 metrów, remis. Ale w długodystansowym biegu, gdzie liczy się stabilność i niezawodność, ta ogromna sieć serwerów daje NordVPN lekką, ale jednak zauważalną przewagę. I dlatego to jemu przyznajemy punkt w drugiej rundzie.
No dobrze, mamy 2-0 dla NordVPN. Czy Surfshark ma szansę na powrót? Zobaczmy w rundzie trzeciej. Funkcje i aplikacje. Czyli to wszystko, co sprawia, że z VPN-a korzysta się po prostu przyjemnie.
I mamy kontraatak. Surfshark wyprowadza prawdziwy cios. O co chodzi? O liczbę urządzeń. NordVPN daje ich 10, co jest naprawdę w porządku, ale Surfshark idzie na całość. Oferuje nielimitowane połączenia. Tak, dokładnie. Można podłączyć telefon, laptop, tablet, telewizor, konsolę, wszystko, co jest w domu, na jednej subskrypcji.
I to jest, moi drodzy, absolutny game changer. W dzisiejszych czasach, gdy każdy ma po kilka urządzeń, to jest po prostu potężny argument. Nie ma co zbierać. Runda trzecia przez techniczny knockout dla Surfsharka.
No i proszę, mamy 2-1. Wszystko rozstrzygnie się w ostatniej, czwartej rundzie. A będzie to runda, która interesuje chyba wszystkich. Cena. Zobaczmy, kto oferuje więcej za mniej.
No to patrzymy w cennik. Przy płatności co miesiąc w zasadzie nie ma dużej różnicy. Ale prawdziwa magia dzieje się, gdy spojrzymy na plany długoterminowe. Tutaj Surfshark naprawdę pokazuje pazur, schodząc z ceną do, no powiedzmy sobie szczerze, śmiesznie niskiego poziomu.
I tu werdykt może być tylko jeden. Jeśli szukamy najlepszego stosunku jakości do ceny na dłuższy okres, Surfshark po prostu deklasuje rywala. To jest knockout w rundzie cenowej. A tak przy okazji warto wiedzieć, że najlepsze aktualne oferty na obie usługi wrzuciliśmy w opisie pod tym materiałem.
Zanim przejdziemy do wielkiego finału i ostatecznego werdyktu, mała prośba. Jeśli takie porównania się przydają, to będzie nam super miło, jeśli zasubskrybujecie nasz kanał BezpiecznyVPN. To da nam znać, żeby robić więcej takich materiałów.
No dobrze, nadszedł czas na ostateczny werdykt. Po czterech zaciętych rundach mamy remis 2-2. NordVPN zgarnął punkty za bezpieczeństwo i wydajność, a Surfshark odpowiedział funkcjami i ceną. No to co teraz? Kto jest zwycięzcą?
I tu właśnie jest klucz, bo odpowiedź brzmi: to zależy. Nie ma jednego mistrza dla wszystkich. Zwycięzcą jest ten VPN, który lepiej pasuje do konkretnych potrzeb. Zobaczmy więc, dla kogo jest NordVPN, a dla kogo Surfshark.
Więc tak, NordVPN to opcja dla tych, którzy chcą mieć absolutnie wszystko, co najlepsze. To taki pakiet premium. Jeśli priorytetem jest pancerne bezpieczeństwo, największa możliwa sieć serwerów dla stabilności i topowe prędkości do streamowania w 4K albo grania online, wtedy NordVPN jest oczywistym wyborem.
A Surfshark? Surfshark to z kolei mistrz inteligentnego wyboru. To opcja dla kogoś, kto szuka najlepszej możliwej oferty. Jeśli najważniejsza jest ochrona wszystkich urządzeń w domu bez limitu, świetna cena na lata i po prostu solidna, przyjazna usługa do codziennego użytku, to Surfshark jest tutaj bezkonkurencyjny.
Jak widać, nie ma jednego uniwersalnego zwycięzcy. Prawdziwym mistrzem jest ten VPN, który idealnie pasuje do indywidualnych potrzeb.
Mamy nadzieję, że to porównanie pomogło podjąć decyzję. A na koniec zostawimy Was z jednym ostatnim pytaniem. Czy wiadomo, co dokładnie widzi dostawca internetu w tej chwili bez żadnej ochrony?